Michał Pisarski, Komputer Świat. Jesteśmy na MWC na stoisku firmy Huawei. W tym roku na targach MWC koncern zaprezentował jedno bardzo interesujące urządzenie. Chodzi oczywiście o tablet, długo zapowiadany tablet Huawei MateBook. Jest to urządzenie typu 2 w 1, które pretenduje do miana konkurenta takich produktów jak na przykład seria Surface Microsoftu. Mamy tutaj 12-calowy ekran o rozdzielczości przewyższającej Full HD. Mamy dość mocne podzespoły, procesory Intel Core M szóstej generacji od 4 do 8 GB pamięci operacyjnej. Za taki sprzęt trzeba zapłacić minimum niestety 800 euro, a maksimum nawet 1800 euro, więc nie jest to zabawka dla każdego. Natomiast Huawei stara się prezentować to urządzenie jako sprzęt dla profesjonalistów, sprzęt, który może służyć nie tylko do zabawy, a nawet zupełnie nie do zabawy, a do pracy. I zwraca uwagę chociażby na jego spore możliwości pod względem edycji grafiki. Ekran według zapewnień producenta pokrywa bardzo dużą część palety kolorów, dlatego nadaje się dobrze do pracy na przykład dla grafików, szczególnie w połączeniu z tym akcesorium, czyli z piórkiem. Piórkiem, które wyczuwa 2048 różnych stopni naciśnięcia. W tej chwili tego nie widać, bo taki tak zaawansowany program jak Paint Microsoftu akurat nie wykrywa, ale piórko jest dosyć wygodne w obsłudze, to akurat mogę stwierdzić już teraz. Jest to zresztą jedno z wielu akcesoriów, które trzeba do MateBooka dokupić osobno. Śmialiśmy się niedawno z Apple'a, że rysik do nowego iPada Pro kosztuje $100. No cóż, Huawei też liczy sobie całkiem sporo za piórko do MateBooka, bo kosztuje ono aż $70. Zresztą kupując tablet, kupujemy właściwie goły tablet, bo ta podstawka z klawiaturą również jest sprzedawana osobno. Sam tablet wygląda tak, waży około 600 gramów, wygląda bardzo solidnie, sprawia dobre wrażenie, dobrze leży w dłoni. Na pokładzie znajdziemy jeszcze, rzecz jasna, głośnik, znajdziemy czytnik linii papilarnych. To jest akurat bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ pozwala nam na zalogowanie się do komputera tylko za pomocą odcisku palca, bez żadnego wpisywania hasła, bez wyświetlania męczącego panelu logowania i tak dalej. Co ciekawe, możemy nawet przypisać różne konta użytkownika do różnych odcisków palców, więc w przypadku, kiedy z komputera korzysta kilka osób, każda może mieć dostęp do swoich własnych danych w zaledwie ułamek sekundy. Jeżeli chodzi o porty, to w standardzie mamy tylko odwracalny dwustronny port USB typu C, ale Huawei ma pewne rozwiązanie, które pomoże bardziej wymagającym użytkownikom rozszerzyć możliwości tego urządzenia. Chodzi o tę podstawkę. Tę podstawkę podłączamy właśnie pod port USB typu C w samym tablecie i znajdziemy w niej Port Ethernet, dwa porty USB, port HDMI i port VGA. Co jeszcze w MateBooku? Bateria o pojemności przekraczającej trochę 4000 mAh ma wytrzymywać nawet 9 godzin pracy. Oczywiście nie mieliśmy jak sprawdzić tego parametru, natomiast jeżeli rzeczywiście działałoby to tak długo, to producentowi należałaby się spora pochwała. Jeszcze parę słów o sprzedawanej osobno podstawce. Podstawka daje nam możliwość ustawienia tabletu względem klawiatury pod dwoma różnymi kątami. To jest ustawienie pierwsze, to jest ustawienie drugie. Wygląda dość dobrze, jest to chyba imitacja skóry, natomiast trzeba przyznać, że pod względem praktyczności samego rozwiązania konkurencja w postaci na przykład Surface'a robi to lepiej, ponieważ w produktach konkurencji możemy ustawiać ekran tak jak nam się to zupełnie tak jak nam się to podoba i nie jesteśmy ograniczani przez możliwości podstawki. Rynek urządzeń 2 w 1 bardzo ostatnio rośnie, coraz większa liczba producentów interesuje się tego typu sprzętem. Mamy tablety Microsoftu, mamy tablety Samsunga, Lenovo od kilku lat już i teraz pierwszy sprzęt Huawei. Jakie są moje pierwsze wrażenia? No cóż, moim zdaniem jest jeszcze troszkę do poprawy, może nawet nie w kwestii samego tabletu, który robi świetne wrażenie, natomiast w kwestii tych akcesoriów, ale uważam, że w gruncie rzeczy jest to produkt udany, którym może zainteresować się całkiem spora grupa wymagających profesjonalnych użytkowników.